O, yo.
Moje pytanie brzmi, kto jest taki zabawny?
Nic ci kurwa nie powiem.
Nie wiem. Dosłownie.
Dobra.
To wina Quicka jak coś.
No to ja, to ja, to ja, nie ma za co.
Rozumiem, rozumiem. Wszystko wina Quicka, jak zwykle.
No,
No, no to
Eee,
Nic więcej nie powiemy, nasze usta są zamknięte.
Dobrze.
Nie jesteśmy sześćdziesiąte.
A Kindze nie powiesz?
Nie?
Nie.
A czy ja gadam, a czy ja gadam z Kingą czy z Lokim?
Kinga! Popełnij brak istnienia! Szybko! Tu jest Kinga, tu jest Kinga, klasa D, zabiją, zabiją! Peter jestem.
No
Tajemniczy, ale ty jesteś toksyczny.
Dosłownie, co nie?
No co?
Wiesz, kto jest toksyczny? Osoba, która nie chciała wypróbować i ocenia książkę po okładce.
Tutaj biorę sobie zielone.
Dobra, morda.
Ale ja wiem, do czego to się ogranicza, kurwa.
Ale-
Zielone.
Ale
Zielone, zielone, robię sobie zielone.
Jakby kto cię pytał, nie?
Dobra, Qwick bana masz za toksyczność, ja to jest.
A, no dobra, no to przykro, żegnajcie.
Żałosne, że nam nie chcieli nic powiedzieć.
Wow. Jestem tajemniczy. Pokażę mu. Zrespię go jako poradnik. Hi, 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 hi. Ale jestem mądry. Mądry tajemniczy. Zobacz za okno. Oho, ho, ho. Patrzę za okno. Oho, ho, ale piękne widoki. Wow, tajemniczy, a ty jesteś śmieszny. Wow. Ja pierdolę i teraz znajdź kurwa ulepszarkę.
Jest.
Winda chyba jechała, słyszałem.
Nie, to ulepszarka chyba była.
A, ulepszarka.
A nie. O kurwa.
Oho.
No i chuj.
Czyli jednak winda.
Chwilę poczekajmy, bo nie wiem, czy oni spierdolili już stąd, czy nie.
Nie, chyba poszedł tutaj na prawo nasze.
Chodźcie powoli. To zostawcie dla ucieczki otwarte. Jakby coś przez tamto będziemy uciekać. Cukierki weźcie.
Mam kartę do przejścia. Oto.
Masz? Masz?
Mam.
Dobra. A jeszcze zobaczmy. Chodźcie.
Zamknij może.
Kruszym masz? Jesteś? Dobra.
Zamykam.
<clears throat> Na fajno ulepszamy, czyli ty będziesz ogólnie zajebistą kartę dostaniesz i jeszcze raz ulepszymy, będziemy mieli o dwa. I możemy iść do zbrojowni, bo tak naprawdę nie opłaca nam się uciekać w tym momencie.
Tak. Zmarnowaliśmy tyle czasu, że jak będziemy teraz uciekali, to O M T F pewnie na mordę.
Mhm.
Kurwa mać.
Dobra, idziemy, chodźcie. Masz y, o dwa?
Dobra, stop, poddajemy się, poddajemy się.
Witam. Podałeś się.
My bez broni, my bez broni, luzik.
Witamy, witamy.
Dzień dobry.
O nie, biedny Kruszym!
Zastraszenie. Zastraszenie.
No trzeba zawsze zastraszyć, zabijając jednego, nie?
Wybiegał jako pierwszy.
No to macie wszystko, co chcieliście w sumie.
No. O, parkę.
No.
Jeszcze dodatkowo mamy parkę.
Dobra, ja sobie ulepszę apteczki.
Ulepszamy kartę i wszystko w sumie. E, wiecie, jaki jest jeszcze S C P oprócz y, mrugacza?
Łazarz na pewno.
Yy, Łazarz.
No to, no to też wiemy.
No.
To dobra.
A mógłbyś mi rozwiązać na chwilę dać tego, apteczkę, proszę?
Nie.
Dziękuję.
Dobra, dam mu.
No jaj.
Weź.
Dobra, zwiąż mnie.
Pierdzielamy.
Są spierdalama, nie związujemy.
No, o kurwa. Ała, <laughs> kurwa, i znowu mnie obili, znowu tyle samo, co przed apteczką, kurwa.
Ja też wiązałem.
A to jest G B N.
A, no to G B N, to mamy przejebane ogólnie. Słuchaj, G B N, dogadamy się. My kumple, nie? My kumple, prawda? My kumple. Stary, my tutaj siedzimy...
My psiapsi.
No, my tutaj od wielu lat siedzimy, nie? My dogadamy się, prawda, G B N? Bardzo dobrze. Nie? Dogadamy się, prawda? Chodź się schowaj.
Mamy przesrane.
No. My się dogadamy, prawda, G B N? Prawda, oczywiście, że tak. G B N to kolega, prawda? No, chodź, chodź, Kinia, chodź. G B N to kolega. No, oczywiście, że tak.
Dzień dobry. Chciałbym zabić wszystkie S C P ki.
Mamy ogólnie przerąbane, nie?
Proszę dać się zabić, bo będzie mi smutno, jak nie dacie zabić.
Co oni gadają w ogóle, jakieś bzdury?
Ok, proszę.
G B N to kolega, nie?
Dziękuję.
No, widzisz, jaki kolega? Kurde.
<laughs>
Nie dość, że nas uratował od tych ochroniarzy jednych, to... O, jeszcze kolejny kolega, Loki.
Kolejny psiapsi!
No, G B N, super, dobra. G B N, no, ty jesteś G B N naprawdę człowiek, człowiek wartościowy. O, dziękuję bardzo G B N, jakże to jest...
O wow!
Wow, G B N, dziękuję bardzo. Mm. Nie będę kłamał, jest to bardzo... Yy, bardzo hojne z twojej strony. Czemu nie mogę... A, dobra. Patrz, jak mu peleryna wisi. Ja pitole, no bohater, Superman.
Wow!
O kurwa, bierz go, cofaj.
Cześć. O ja pierdzielę.
<laughs>
<laughs> Strzelamy się.
Mhm. A to my, my kumple, my kumple. Jak ktoś nas słyszy. O, my kumple, dobra. Loki idzie z nami, dobra. Dobra, chodź Kinia. Loki jeszcze idzie z nami, ja pitole, no nie? To jest życie, ży- nie patrzę, sorry, popatrzyłem się do tyłu. Życie jak w Madrycie, nie? O, patrz, kto to tutaj się wyrąbał? Co to za człowiek? A, Dedestru, no to tak, no to kurczę, oczywiste, nie? Mm, dobra, przyda się. Uuu, ktoś idzie. W głowy w dół. Tędy. Chodź szybko, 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 bo M T F-y biegną za Lokim.
Biegną.
Dawaj, dawaj. Zamykaj drzwi.
Za bardzo mi laguje.
Tak, tak żyję.
Nie żyjesz. Dziękuję za kartę ucieczki. A witam, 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 witam kolegów.
Widziałem to.
A witam, witam pana Quicka.
No, udało się uciec, no powiem tak, no tutaj skill gap, tak? <laughs> Totalnie, totalnie, tak, tak, tak.
Tak, tak, skill chyba u ciebie w domostwie.
O, widzisz, że się pojechałem bezem sobie.
Przepraszam, oni są za wolni.
Ja się dopiero co zrespiłem, bałwanie.
Chociaż Loki, Loki mówię, że z Mikrohida dostał.
O, Kinga!
O.
Chodź, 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 uciekłem,
O,
O.
To ja, to ja.
chodź, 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 Kinga.
a to Demon.
A to, kurwa, gdzie
Cześć Dimon.
Kinga!
Kinga? Gdzie Kinga?
Cześć G B N.
<laughs> Chodź, chodź.
Dobra, tam Dimon mnie nie interesuje.
<laughs> Po dziewczynę idziesz?
No trzeba, kurwa, uratować. No chociaż nie wiem, czy ona przeżyła, będę szczerym.
<laughs>
Idziemy. Ktoś tu żyje.
Kinga, wreszcie! To my! To my, <laughs> nie rzucaj!
O kurwa, rzuciłam wam granat!
Co to ma być?
Pierdolę.
Halo!
Kurwa, tak nas witasz?
Ja pierdzielę.
Chodź, Kinga. Chodź, Kinga.
Ale jeszcze chyba... Ee, mogła klasę D zabić.
Mrugacz, stop, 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 stop. Nie wiem, czy tutaj...
Nie mamy karty.
To jako team to nie zabiłoby.
Mrugacz jest na daleko. Ja nie wiem, czy mrugacz przepuści.
Yy, Kinga, odpal to, Kinga, odpal to.
Odpal to, Kinga.
Przepuści.
To tutaj.
Wsadzamy to w, w cholerę.
Kliknij w to.
Oho.
To, to, to cztery
Włącza się?
O
pasy.
Oho.
kurwa, M T F.
O kurwa.
Dobra, Kinga, chodź, chodź, chodź.
Oho.
Ulepszajcie broń, ulepszajcie broń na snajpera.
Na górę, na górę.
Nie żyją?
A, skurwysyn, co chciał, na plecach.
Nice. No tak, a ja mam sześć H P, więc zajebiście.
Chodź, Kinga, chodź, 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 ale uważaj.
Ale mam lagi.
Dobra, chodź, Kinga. Chodź, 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 tutaj za ścianę. Tu, tu, tu.
Chcecie granat?
Oj nie, to jest na mojej stronie, dobra, bo się zesrałam.
Granat.
Chodź, Kinga, chodź.
Możecie sobie wziąć.
Gdzie jest reszta?
Chodź, tędy, przy ścianie.
Mrugacz jest przeciwko nam, czy nie? W końcu.
Nie, mrugacz to Loki, mrugacz pomoże, mrugacz dobry ziomal.
To ziomek!
Oczekuje dźwięk, czy ktoś się tym bawi?
Chodź, Kinga, chodź.
Kinga, ty żyjesz? Nie mogę.
O bogowie.
Co jest z tą grą?
No właśnie, ktoś się świetnie bawi.
No właśnie, też tak myślałem. Chodź, chodź.
Ale to by było śmieszne, gdyby się on złapał tak na koniec. <laughs>
No to byłby szczyt komedii akurat.
W końcu!
W końcu wybuchło!
Tam, jakimś cudem.
Loki!